Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich Państwa powitać na dzisiejszym zebraniu wiejskim. Zawsze mówię, że to jest wyjątkowe zebranie, które nie organizuje sołtys, tylko wójt gminy, bo to jest zebranie wyborcze. Wójt gminy ma obowiązek zorganizować w ciągu 6 miesięcy od dnia zakończenia wyborów samorządowych. Jak wiecie, one się zakończyły 16 listopada, więc cyklicznie te zebrania organizuję, zwołuję. Pozwolą Państwo, że odczytam porządek zebrania. Otwarcie zebrania, które uczyniłem, stwierdzenie wymaganego kworum. Dowiedziałem się, że jest 29 mieszkańców, uprawnionych mieszkańców sołectwa Izabelin. Do prawomocności wyboru potrzeba 20, więc stwierdzam wymagane kworum. Trzeci punktem jest informacja sołtysa o działalności sołtysa i Rady Sołeckiej, wybór osoby do przewodniczenia obradom zebrania, powołanie komisji skrutacyjnej, wybór sołtysa, wybór Rady Sołeckiej, zamknięcie zebrania. No, oddaję głos dotychczasowemu panu sołtysowi, pan Adam Banaszek.
No i chciałem powiedzieć, co w tej czteroletniej kadencji udało mi się zwojować na tak ciężkim gruncie. No to pierwsze co, to przypadło otwarcie nam tutaj tej pięknej szkoły, chociaż budowa zaczęła się za kadencji poprzedniego sołtysa. W następnej kolejności został ogłoszony przetarg i zabranie się do pracy nad planem zagospodarowania przestrzennego naszej miejscowości. W dalszej kolejności wykonanie projektu i budowa oświetlenia ulicy Jasionowej, wykonanie projektu remontu ulicy Małęckiej, który ten projekt dzisiaj się dowiedziałem, że już przetarg został, wystartował i będzie do końca czerwca wykonana ta droga, wyremontowana. Etap. Tak, pierwszy etap, bo jest na dwa etapy podzielony. Remont dwóch mostków na ulicy Wrzosowej i Granicznej. Budowa boiska. Budowa placu zabaw.
Organizacja trzech edycji pikników tutaj naszych rodzinnych. Wykonanie tutaj remontu odcinka ulicy Małęckiej i Szkolnej. Budowa oświetlenia na ulicy Granicznej. I to chyba tak powoli to byśmy z tych droższych inwestycji to mieli ze sobą. Tak, w dalszej kolejności braliśmy udział w organizowaniu pikniku, nie pikniku, tylko Święta Ziemniaka oraz Matczynej Niedzieli. Zostały zakupione z naszych funduszy sołeckich koszulki i znaczniki na te boisko, były dla użytków, dla mieszkańców tutaj, młodzieży i starszych. Oraz reprezentowałem naszą miejscowość oraz gminę w różnych przedsięwzięciach i piknikach i wyjazdach. Czego mi się nie udało zorganizować w tym mojej kadencji, no to...
Najlepszy sołtys w powiecie.
A właśnie. No.
Tego nie dodali, tak.
Kandydat do Rady Powiatu, bardzo dobry wynik też.
Tak. Przy okazji chciałem podziękować za oddane głosy na mnie. Czego nie udało mi się zorganizować w tej kadencji, a której chciałbym jeszcze to dokończyć, to jest remont ulicy Szkolnej wraz z budową chodnika oraz wykonanie jeszcze paru ulic, które mamy jeszcze żużlowe, a mogłyby już tam zacząć w przyszłości spełniać swoją odpowiednią funkcję. No i jeszcze miałem jedną taką rzecz tutaj to z... Kurczę, nie wiem. Ja się kręcę. Straszny stres.
Już długo mówisz, możesz mówić.
Znaczy no tak, miałem jeszcze w danej kadencji zmienić stan cywilny. Nie udało mi się, ale pracuję nad tym, no. To by było wszystko. Dziękuję.
Miejmy nadzieję, że w tej kadencji sołtysowi się uda to, co nie udało się w poprzedniej kadencji, a szczególnie zmienić stan cywilny. Szanowni Państwo, chciałbym zapytać się, czy są jakieś inne osoby, które chciałyby prowadzić zebranie?
Nie.
Może pan? Nie. Czyli co? Rozumiem, że zgadzają się Państwo, żebym zebranie dalej poprowadził, tak? Bardzo proszę, przystępujemy do zgłaszania kandydatów do komisji skrutacyjnej. Myślę, że za dużo nas nie jest, to komisja skrutacyjna trzyosobowa. Wystarczenie. Tak, tu my oczywiście będziemy pomagali. Bardzo proszę. Kto dobrze liczy.
I nie przedłużajcie.
Ja pójdę.
Dobrze, jedna osoba. Ale już to zaraz nazwisko poprosimy.
Chojnacki.
Pania. Imię?
Grzegorz.
Grzegorz, dobrze. To następna osoba.
Mariola Zduńkiewicz.
Pani Mariolo. To może pani chce startować na sołtysa.
Jeszcze nie może.
No to zapraszamy. No i jeszcze trzecia osoba. Wszystko jedno, no, czy mężczyzna, czy kobieta. Myślę, że mamy trzy osoby. Chyba nie ma potrzeby powiększania komisji, ale dla formalności muszę ogłosić zamknięcie listy kandydatów do komisji skrutacyjnej. Kto jest za tym, żeby zamknąć listę kandydatów do listy do komisji skrutacyjnej? <coughs> Rękę w górę. Kto jest za, kto jest przeciw, nie widzę. Kto się wstrzymał, też nie widzę. Dokonujemy teraz zgłoszenia kandydatów na sołtysa.
No ale musimy przegłosować. Padła taka propozycja pana Szekana.
Nie, ale pan Stasio Rebelski zgłosił pana Adama Banaszka.
Tak.
Czy są jeszcze jakieś imię?
Jakieś propozycje?
Nie musi być.
To i tak będzie tajne głosowanie.
Czy ja rozumiem, że nie ma więcej kandydatów? Nie ma więcej kandydatów. Znów dla spełnienia wymogu formalnego muszę przegłosować zamknięcie listy kandydatów, jeśli nie ma. Kto jest za zamknięciem listy kandydatów? Ręka w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Mamy jednego kandydata, ale niestety musimy przeprowadzić głosowanie tajne. I przed tym jeszcze chciałem zapytać się kandydata, czy wyraża zgodę.
Wyrażam.
Wyraża zgodę, dobrze.
Dobrze, to teraz komisja skrutacyjna uda się do sekretariatu.
Tylko tam spokojnie.
Pan wyjaśnił, na jakiej tutaj jest etapie remont starego budynku starej szkoły.
Co prawda też nie jestem specjalistą od remontów, ale chcę powiedzieć, że tak. Wiedzą Państwo, że budynek jest wydzierżawiony Fundacji Kucham. To jest fundacja, która ma zorganizować zgodnie z umową przedszkole takie, do którego będą mogły uczęszczać dzieci niepełnosprawne. Miała tam różne trudności finansowe. Jest to fundacja, która zbiera środki finansowe na uruchomienie swojej działalności. Takim bym powiedział przesłanką wzięcia tego budynku było to, że chcą się starać i starają się o pozyskanie środków unijnych na modernizację budynku. Niestety na razie ten projekty czy zgłaszanie tych wniosków nie zostało ogłoszone, czyli nie ma jeszcze oficjalnych rozpoczętej konkursów na zdobywanie środków unijnych na ten lata 2000 tak naprawdę 15-2020 i bez tych docelowych środków mają zamiar podjąć tak tą działalność i remont budynku, żeby była możliwość uruchomienia tego przedszkola w parterze. Ja oczywiście bacznie obserwuję, bo trzymam kciuki, żeby im się udało, bo był taki zamiar, żeby tu tego rodzaju placówka powstała. Tu już z Państwem o tym mówiłem. No natomiast no nie mogę ręczyć, gwarantować, czy im to wyjdzie. Na razie widzę, że jeszcze dalej zapał mają, chociaż tam po drodze się pojawiały różne trudności. No i będę im pomagał na tyle, ile będę mógł i na tyle, ile pozwoli mi prawo. Natomiast no, resztę muszą już sami dokonać, no i będziemy bacznie przyglądali się, jak to będzie wychodziło.
A czy oprócz tych dzieci niepełnosprawnych jeszcze takie pełnosprawne, tu małe, mogą też uczęszczać?
Nie wiem, czy to tam będzie to możliwe, bo opieka nad dziećmi niepełnosprawnymi wymaga, po pierwsze to są grupy nieduże i muszące mieć odpowiednią opiekę. Więc raczej to przedszkole będzie dostosowane dla tych osób, dla dzieci niepełnosprawnych. Natomiast jak to będzie w praniu, ja dzisiaj nie odpowiem.
Bo ja oczekuję od dzierżawców, żeby oni się z tego wywiązali. Jeżeli będzie taka możliwość, żeby dziecko pełnosprawne mogło tam uczęszczać, ja myślę, że nie będzie przeszkód z tym, że nie wiem, czy to będzie tak też możliwe z przyczyn tych formalno-prawnych.
Jeśli wójt przewiduje dotację do Eternitu.
Do Eternitu tak naprawdę my nie dajemy dotacji, tylko te dotacje daje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. To nie jest nasze zadanie, więc nie bardzo możemy to finansować. I oczywiście my staramy się o te dotacje, o te dofinansowania i z bólem, ale w zeszłym roku chyba, ja nie wiem, czy to na ten rok jeszcze, czy na ten rok mamy złożony wniosek, będziemy starali się. Z tym, że też chcę powiedzieć, że te warunki też no, troszeczkę są zmieniane. Najpierw się mówi o dużo większej kwocie, potem ją się zawęża, stąd te problemy nieraz są takie, że no, nie jesteśmy w stanie przejąć tej liczby eternitu, jaką wcześniej wskazują. Po prostu te dotacje są nam ograniczane, ale oczywiście na ten rok również będziemy walczyli i starali się o pozyskanie środków na ten eternitu.
Pokrótce przedstawię zasady głosowania. Głosować można na jednego kandydata, stawiając znak X w kratce z lewej strony obok nazwiska kandydata, na którego się głosuje. Postawienie znaku X w więcej niż jednej kratce lub niepostawienie znaku w żadnej kratce powoduje, że karta jest nieważna.
Kolejna miejscowość, kolejny plan. W tamtym roku uchwaliliśmy plan na Wólkę Radzymińską i Rembelszczyznę. Ta miejscowość jest trzecią, która się doczekała planu. Dotychczas terenów budowlanych w Państwa miejscowości nie było za dużo. Ten plan wprowadza znaczny, że tak powiem, wzrost terenów, powierzchni terenów budowlanych. Można powiedzieć, no co za tym idzie, no jak mają być tereny budowlane, to też muszą być jakieś drogi i tam ten układ jak gdyby terenów budowlanych i praktycznie terenów przeznaczonych pod komunikację jest wyznaczony. Przepraszam, podejdę.
Praktycznie cały obszar to praktycznie te kolory brązowe zakreskowane na żółto, na czerwono, to są wszystko tereny budowlane. Pozostaje tylko niewielki fragment stosunkowo terenów zielonych wzdłuż rzeki Czarnej, co tak naprawdę wynika nie z pomysłu naszego, tylko wynika z uwarunkowań związanych, że to jest granica tak naprawdę tego terenu zielonego strefy szczególnej ochrony ekologicznej Warszawskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu ustanowiona przez wojewodę.
Komisja skrutacyjna w składzie Klimkiewicz Mariola, Woźniakowski Wiesław i Chojnacki Grzegorz. Następujące wyniki głosowania. Osób obecnych na zebraniu 31, osób uprawnionych do głosowania 31, osoby, które wzięły udział w głosowaniu 31, głosów nieważnych 0. Na poszczególnych kandydatów oddano następującą liczbę głosów. Adam Banaszek 31 głosów. Komisja skrutacyjna stwierdza, że w wyniku tajnego głosowania bezwzględna liczba głosów sołtysem został wybrany pan Adam Banaszek.
Ja chciałem bardzo serdecznie pogratulować panu Adamowi, ale widzę, że on Putina dogonił niedługo, jak tak będzie dalej. W procentowej frekwencji. Tak.
Chciałem tutaj bardzo serdecznie podziękować za zaufanie. Będę starał się wywiązywać ze swoich obowiązków. No jestem tutaj zmotywowany do tego, żeby zrobić jakąś tam imprezę integracyjną z sołtysem. Myślę, że w ciągu najbliższych...
Najlepiej zaraz. Szanowni Państwo, teraz dokonamy wyboru czy zgłoszenia kandydatów do Rady Sołeckiej. Rada Sołecka liczy 3 osoby.
Zgłoszono kandydaturę pani Anety Sieczki. Czy pani wyraża zgodę na...
Pani Aneta Sieczka, tak.
Dobrze. Następnie zgłoszono panią Sylwię Serokę. Czy pani wyraża zgodę? Dziękuję. Pani Agnieszka Woźniakowska.
Ale rozumiem, że się Pani w sobie zebrała i już jest przygotowana, tak? Dobrze. Czyli zgadza się Pani, tak? To kto jest za zamknięciem listy kandydatów do Rady Sołeckiej? Kto jest przeciw? Nie widzę. 3 przeciw? 3 przeciw. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dobrze. I teraz, ale to muszę mieć pełną aklamację. Jeżeli zebranie wiejskie przegłosuje jawne głosowanie, jednogłośnie zrobimy jawne. Jeśli nie, no to przejdziemy do tego tajnego. Jak Państwo sobie życzą.
Jawne.
To kto jest za tym, żeby zostało przeprowadzone jawne głosowanie do kandydatów do Rady Sołeckiej? Kto jest przeciw?
No nie, to koniec.
Nie ma A będzie tajne.
To już tajne.
To będzie tajne. To będzie tajne.
Dobrze, tak.
Dobrze, to mamy...
Trzech kandydatów wystarczy?
Kto się wstrzymał?
W takiej sytuacji?
W tej sytuacji przejdą te osoby, które dostaną największą ilość głosów, więc tu nie będzie.
No ale ma być trzech, prawda?
Ma być trzech, czyli każdy przejdzie.
Tak.
No tak.
To najwyżej zebrać.
Zwykłą liczbą
To czytajne czy jawne to samo.
Proszę Państwa, Komisja skrutacyjna w składzie Grunkiewicz Mariola, Woźniakowski Wiesław, Chojnacki Grzegorz stwierdza, że w głosowaniu tajnym zostały ustalone następujące wyniki głosowania. Osób obecnych na zebraniu 31, osób uprawnionych do głosowania 31, osoby, które wzięły udział w głosowaniu 31, kart nieważnych 1. Na poszczególnych kandydatów oddano następującą liczbę głosów. Sylwia Seroka 27, Aneta Sieczka 30, Agnieszka Woźniakowska 29.
I?
Komisja skrutacyjna stwierdza, że w wyniku tajnego głosowania członkami Rady Sołeckiej zostali wybrani pani Aneta Sieczka, pani Agnieszka Woźniakowska, pani Sylwia Seroka.
Zapraszam do sołtysa. Gratuluję. Szanowni Państwo, nie wiem, czy jeszcze jakieś zapytania i wolne wnioski, ale nie słyszałem w międzyczasie, więc chciałem bardzo, bardzo serdecznie wszystkim podziękować mieszkańcom, pogratulować panu sołtysowi i Radzie Sołeckiej wyboru na te zaszczytne stanowiska. Myślę, że oczekiwania, jakie są w stosunku do tych osób, myślę, że na tyle są obdarzone też zaufaniem państwa i tu przez tą wcześniejszą kadencję, to przez to, co realizowały, że te oczekiwania będą spełniane i życzę Wam wszystkim dużo wytrwałości i zdrowia i dużo energii do działania na rzecz sołectwa Izabelin. Co mogę powiedzieć? Chcę podziękować i uważam dzisiejsze zebranie za zamknięte.